Przyszła na świat jako Aniela Gelbard. Była córką stomatologów mieszkających w Warszawie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zaczęła studia lekarskie na Uniwersytecie Warszawskim. Początkowo pracowała jako wolontariuszka na internie Szpitala Ujazdowskiego, a od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w klinice chorób nerwowych. Straciła jednak pracę po wybuchu wojny z powodu swojego żydowskiego pochodzenia. Zatrudniła się w szpitalu starozakonnych na Czystem. Brała też udział w tajnym nauczaniu studentów i studentek medycyny. Musiała zamieszkać w getcie, ale udało jej się stamtąd wydostać dzięki aryjskim dokumentom. Za murem pozostała matka i siostra. Powstanie warszawskie Aniela przeżyła, już teraz posługując się nazwiskiem Zofia Majewska, w schronie, a później trafiła na roboty przymusowe do Berlina. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rozpoczęła pracę na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, jednak już rok później przeniosła się do Kliniki Neurologicznej Akademii Lekarskiej w Gdańsku. Dziś to Gdański Uniwersytet Medyczny. Była pierwszą osobą w Polsce, która miała uprawnienia do prowadzenia oddziału neurologii dziecięcej i szkolenia innych w tej dziedzinie. W Polskim Towarzystwie Neurologicznym powołała sekcję neurologii dziecięcej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku jako pierwsza kobieta w dziejach Akademii Medycznej w Gdańsku uzyskała tytuł profesorski, podobnie dwadzieścia osiem lat później tytuł doktor honoris causa. Była bardzo dobrze wykształcona, znała kilka języków obcych, dzięki czemu mogła poruszać się w międzynarodowym środowisku i też publikować za granicą. Była autorką wielu podręczników, publikacji naukowych, ale też wypromowała wielu doktorów i doktorki, przeprowadziła przewody specjalizacyjne lekarzy i lekarek, wypromowała kolejne pokolenia naukowców i naukowczyń. Oto patriotyzm w wydaniu Zofii Majewskiej.